Dzień dobry, rozpoczynamy briefing prasowy przed meczem piątej kolejki P K O B P Ekstraklasy Radomiak Radom Lechia Gdańsk. Z nami tradycyjnie szkoleniowiec Zielonych pan Mariusz Lewandowski. Trenerze, tradycyjnie poproszę o kilka słów przed tym meczem, jak sytuacja kadrowa, jak nastroje w drużynie.
Dzień dobry. No, nastroje są po ostatnim meczu dobre. Przede wszystkim też żeśmy mocno pracowali nad urazami w tym tygodniu z zawodnikami, bo po meczu z Jagiellonią odczuwalne były problemy i fizjo nasi robią wszystko, żeby, żeby każdy z zawodników był dostępny do, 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 do meczu. I mówię, ten czas jakby jest na naszą korzyść, mam nadzieję, i, i wszyscy będą brani pod uwagę do jutrzejszego meczu.
Dziękuję i zapraszam do zadawania pytań.
Szymon Janczyk, portal Weszło. Panie trenerze, z mocniejszym, przynajmniej na papierze, rywalem przyjdzie tym razem rywalizować Radomiakowi. Czy to jakoś zmienia podejście do tego, kto będzie grał na pozycji defensywnego pomocnika, jakie będą role w tym spotkaniu?
Nie traktujemy zespołów silniejszych, słabszych, tak jak tutaj pan powiedział, na papierze. Ekstraklasa weryfikuje każdego i trzeba każdego szanować, a przede wszystkim też mieć swój styl i gdzieś tam swoją wizję prowadzenia zespołu, czy też rozgrywania meczów. My przede wszystkim koncentrujemy się też na, na, na swojej grze, na, na to, co mamy do poprawy, bo tych elementów jest, jest sporo. Jeżeli chodzi o tą pozycję, to, to też na pewno jest znak zapytania, kto, kto tutaj zagra, zagra, ale no, ćwiczyliśmy w różnych wariantach, także kto by tutaj nie był, to yy, mamy rozwiązania.
A czy Michał Feliks jest brany do gry pod uwagę na pozycji numer, znaczy na skrzydle, nie na dziewiątce?
Yy, Umie też zagrać na tej pozycji. Yy, Jest możliwy wariant też z trzema napastnikami, także tutaj mówię, no, patrzymy też na przydatność w danym meczu, to co tutaj pan redaktor powiedział, i są ćwiczone różne warianty, ale no, no zdajemy sobie sprawę, że, że po prostu no, w tym meczu yy, gramy u siebie przede wszystkim, chcemy tutaj trzy punkty zostawić w Radomiu, yy, zagrać mądrze, mądrze taktycznie, widowiskowo też, żeby wykorzystywać te sytuacje podbramkowe, bo dużo strzelamy, dużo kreujemy, a tutaj mamy jeszcze pewien niedosyt i, i dużo analizy mieliśmy co do wykorzystywania przede wszystkim tych naszych akcji podbramkowych, bo nie chce się czekać do ostatnich minut, żeby, żeby to miało miejsce.
Mhm. To jeszcze kwestia gry w obronie, takich błędów, które gdzieś prowadzą do, do strzałów czy później bramek, bo obserwowaliśmy to z Górnikiem. W meczu z Jagiellonią też bywało gorąco pod naszą bramką. Uczulał pan teraz trochę zawodników, jakoś pracował nad tym, żeby mniej prokurować takich sytuacji?
Tak, mieliśmy odprawy indywidualne z zawodnikami, przede wszystkim tutaj z Rosim, czy, czy, czy też z innymi zawodnikami. Pokazaliśmy, gdzie robimy błędy i to są takie detale, w których czasami gdzieś wcześniej nie reagujemy na, na sytuację. Zostało to przekazane zawodnikom i miejmy nadzieję, że to będzie jeszcze lepiej funkcjonować.
Dzień dobry, trenerze, Maciej Kwiatkowski, Telewizja Dami. Trener Kaczmarek powiedział właśnie, że w wywiadzie wczorajszym, że mocno dał potrenować. W tym ostatnim ty- tygodniu pięć jednostek treningowych zrobił drużynie. No i właśnie, czy to może być jeden z waszych atutów, że właśnie będzie brakowało rywalom świeżości?
Nie sądzę, trener widzi, jakie problemy ma dany zespół i chce je rozwiązać, stąd też może zdecydował się na taki, na taki ruch. My od dłuższego czasu mamy zaplanowane swoje treningi takie mikrocykle, żeby w każdym tygodniu mniej więcej kontynuować tą pracę, którą, którą gdzieś planujemy i którą robimy. Jeżeli jej nie wykonamy, no to zawsze gdzieś tam mamy ten monitoring, gdzie jednego czy drugiego zawodnika zostawiamy na, po treningu, żeby popracował więcej, bo po prostu nie zrobił tej pracy, którą żeśmy chcieli. Także monitorujemy na bieżąco.
No właśnie, jeśli chodzi o drużynę Lechii, która przegrała przed tygodniem, mając tyle samo posiadania piłki co i wy, sześćdziesiąt trzy procent bodajże, czego się właśnie najbardziej obawiacie ze strony Gdańszczan?
No, przede wszystkim to jest bardzo doświadczony zespół. Paixão czy Zwoliński, Durmus, Pietrzak, Conrado, no tu mają Nalepacz, no, du- dużo zawodników tacy, którzy od dłuższego czasu grają ze sobą. Gajos, który w środku potrafi bardzo dobrze zagrać, strzelić z dystansu. To jest, można powiedzieć, pewne nawyki, które są w tym zespole od dłuższego czasu, one są. To, że gdzieś tam w niektórych meczach im się nie udało, no to to nie znaczy, że oni nie potrafią grać i wygrywać meczy. Także tutaj czeka nas na pewno bardzo e, ciężkie spotkanie i uczulam zespół na to, że, że, że tutaj e, przede wszystkim to jest doświadczony zespół, który potrafi wyjść z, nie, z niejednego problemu.
Na koniec, trochę może żartobliwie, jesteśmy po treningu, słychać było z szatni remix Krzysztofa Krawczyka, zatańczysz ze mną jeszcze raz głośno. Czy piłkarze w takim razie zatańczą z Lechią?
<laughs> No, w szatni różne muzyki lecą. E, miejmy nadzieję, że atmosfera, która gdzieś tam jest od dłuższego czasu w zespole, e, z każdym kolejnym zwycięstwem napędza jeszcze lepszą. Także tutaj chciałbym, żeby e, przede wszystkim zespół wykonał tą pracę, którą ma do wykonania.
Zapytam jeszcze o, o dwie sprawy a propos tego tańczenia, może mniej żartobliwie, ale czy faktycznie nie jest tak, że trochę brakuje takiego mm, odważnego robienia przewagi y, pojedynków ze strony skrzydłowych na bokach boiska, żeby troszkę znaleźć, y, znaleźć się w lepszej sytuacji pod bramką rywala? I, i druga kwestia, czy z racji tego, że Filip Majchrowicz ciągle jest w zespole, to jest też jakaś szansa na to, że on wróci do kadry meczowej i też będzie brany pod uwagę?
Jeżeli chodzi o kreowanie sytuacji, no to mamy pewne automatyzmy i staramy się to rozwiązywać. Skrzydłowi tak, oczekujemy więcej grania jeden na jednego w bocznych sektorach. Gdzieś te automatyzmy u nas są. Nie, nie, nie zawsze, czy też nowi zawodnicy, którzy przychodzą jeszcze, tak jak Samedo, tak, Pik, jeszcze potrafią oddać sto procent tego, co tak mają najlepszego, ale z dnia, z dnia na dzień jest coraz, jest coraz lepiej, także tutaj na tym bacznie się przyglądamy, analizujemy i chcemy, żeby faktycznie więcej brali odpowiedzialności pod polem karnym właśnie w grze jeden na jednego. A jeżeli chodzi o Majchrowicza, to e, cały czas myślimy, borykamy się z taką myślą. E, też jest w dobrej dyspozycji, trenuje, ale no co chwilę gdzieś są jakieś informacje, że mm, e, ktoś jest zainteresowany, ale tak naprawdę to wszystko później znowu odchodzi na, na dalszy plan, gdzie jest blisko, to później znowu troszkę, troszkę dalej. I e, my nie skreślamy zawodnika, jeżeli zostanie z nami, to wiadomo, że będziemy patrzeć na jego przydatność do tego, żeby w zespole możliwe pomagał. Tak? Na razie na dzień dzisiejszy Kobylak nie zrobił większego błędu, jest akurat w bramce. Ojrzyński też bardzo mocno tutaj napiera, żeby, żeby wystąpić. Ta rywalizacja jest naprawdę bardzo, bardzo mocna. Wiadomo, co za tym idzie. Możemy sobie z, pozwolić też na komfort taki, że młodzieżowiec nie musi grać w meczu i taki wariant też rozważamy. Także zobaczymy, co nam przyniesie następny, następny dzień.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękuję za udział w briefingu.
Dziękuję.